Cześć kapitanowie, z tej strony strzelam za 1 HP. Słuchajcie, dzisiaj pojawiła się misja czy maraton na Atago. Dość dużo osób, z tego co wiem, co czytałem w forum Discorda, czekało na tą misję. Więc ja bym chciał wam przedstawić Atago. Omówimy sobie zaraz jego parametry, kapitana, co wkładać, czego nie wkładać. Więc zacznijmy może od staców jego. Czyli teraz tak, punktów wytrzymałości ma 42 060, pancerz od 6 do 127 mm. Artyleria 5 razy 2 203 mm, zasięg 15,7, reload 16 sekund. Jeżeli chodzi o damage, to na burzakach 3300, szanse na podpalenie 19%, APki 4700, sekundarka 4 razy 2 127 mm, zasięg 5,3 km. Dobra, jeżeli chodzi o torpedy, to mamy 4x4 610 mm. Reload to jest 101 sekund. Wykrywanie torped to jest 1,6 km i zasięg tych torped to jest 10 km. A standardowo póki lotniskowców nie ma, nie będziemy omawiać. Prędkość 37 węzłów. Wykrycie z wody 10 km. Z powietrza 6,6. I tyle. Słuchajcie, jeżeli chodzi o konsumable, jakie ma, czyli ma gaśnicę, ma sonar, ma samolot i naprawkę. Więc tak to wygląda. Ok, i teraz jeszcze pokażę Wam, co ja założyłem na niego, czyli w pierwszej kolejności to jest Aiming System Mod 1. Dalej mamy teraz sobie założony modułek do steru, niewidka i zasięg. Zastanawiam się nad jeszcze tym modułem Main Battery Mod. Ale na chwilę obecną zobaczymy, jak się pływa z tym. No dobra, słuchajcie, jeszcze może coś o kampanii. Kampania będzie trwała 35 dni. Więc moim zdaniem warto, szczególnie że naprawdę jest kozacki okręcik. Aha, jeszcze miałem wam pokazać kapitana. Kapitan nie jest stricto taki, jaki ja bym chciał, ale mamy teraz tak. Na pierwszym mamy 2% do podpałki, na drugim niewidkę, na trzecim prędkość, czwartym mamy zasięg i elitarny konsumabla plus 1. Więc tak to wygląda. No dobra, słuchaj, to co? Robimy bitewkę? Myślę, że chyba trzeba, nie? Lecimy z koksem, proszę Państwa.
Siema Undruk. Wiesz, jaka to gra, a ja nie mam grabera i muszę tak przez Twitcha nagrać jakiś tam materiałek na YouTube'a. Szczególnie, że tam więcej to osób ogląda niż tutaj. Zobacz sobie na generalnie Legendsy na Twitch, to jest tragedia, nie? Ale okej, póki nie będę karty miał, tak muszę sobie to ponagrywać. Więc tak to wygląda, proszę pana. Jak tam, wklepałeś kodziki z tej fajnej karciny? Cześć, cześć, Wackier, witaj. Dobra. Wyciszymy się na czacie, co by innym nie przeszkadzać. I lecimy. Co my tutaj mamy? Akatsuki, Akatsuki, Benson, Atlanta, Mogami. No, Iowa. No, czyli będzie kolorowo.
Enemy force detected.
Battle starts.
All stations, reporting the position of a strategic target.
Undruk nie rozumiem. Nie wiem, co mówisz do mnie. A, to w pracy byłem.
All stations, reporting the position of a strategic target.
Wiem, że Takane coś tam streamował. Ale ja wiem, co było, bo cholera, zagadałem się i popłynąłem nie tam, gdzie trzeba, więc trzeba nakręcać raz, dwa. Więc wszystko, wszystko wiem, proszę pana. Shit.
Torpedoes to starboard.
Fuck, fuck, fuck.
Torpedoes to starboard.
Spadamy, wiedziałem, że to...
Torpedoes to starboard.
Wiedziałem, że to będzie. Dobra, na razie trzeba to spadać, ale jeszcze mamy drugą burtę i to jest magia Atago, nie? To jest coś pięknego. Zadowolony? Bo ja jestem bardzo zadowolony. Apeki, apeki na Atlantę, apeki! No ale ona nie zdąży strzelić. O, a jednak zdąży strzelić. Ona odchodzi.
Moja ci, moja ci. No i bardzo dobrze. Ty, ale ja miałem wczoraj w ogóle dziwną rzecz, bo przez przeglądarkę w ogóle nie chciało mi to wejść, nie?
All stations requesting fire on the designated target.
A przez komórkę normalnie weszło. No to grubo, fajnie. Czyli bomba, fajnie. Dobra, nie będę miał spota, a ja go storpeduję, storpeduję. O, ile wpłynie moje torpedy. Fuck. Fuck, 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 fuck. Aha, jeszcze decha weszła. Idzie samolot. Co by?
Fighter airborne.
Co? Zdążę? Nie zdążę za krótką. No. Nie zdążę. Ona idzie do tyłu, też jest lipa. Ale co mi nie chciało wyjść? Ty, albo ja dzisiaj taki byłem zmęczony w pracy i nie kojarzę, co ty do mnie teraz mówisz. Co mi nie chciało wyjść? Aha, ta, wejść, wyjść, dobra, okej. No i bardzo dobrze. Ty, słuchaj, ja byłem tak zmęczony, a mówię sobie wklepię ten kodzik, bo jeszcze głupotę zrobię. Chłopie, ja dzisiaj zdychałem w pracy. Była bardzo męcząca podróż. Więc widzisz. No ale dobrze. O, jest decha, jest decha, jest decha. Najważniejsze, że weszło. Jestem bardzo zadowolony. Szczególnie, że już sobie zrobiłem podpórkę na to i jest ładnie w pionie postawiona na mebelku i bardzo ładnie się prezentuje. Zastanawiam się jeszcze, żeby zrobić sobie podświetlenie, taką jedną diodę LED, nie? Tak na niebiesko. Jak to zrobię, to dam zdjęcie. Bo ja, chłopie, nawet nie wiedziałem,
Torpedoes astern.
że... O cholera. Shit. Że są takie fajne kody, bo to naprawdę fajnie wygląda.
Torpedoes astern.
Oła, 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 oła.
Main turret critically damaged.
No i fajnie. Ale Lambert chyba był zadowolony, nie? Bo generalnie fajnie to wyszło. Ale powiem ci szczerze, że ja w niedzielę już miałem święty dość. Jeżeli chodzi o ten, o całe te stanie i tak dalej. Ja już schodziłem.
<laughs> Ale chłopie, najgorszy to był ból, jak ja dzisiaj o 12 odpalam konsolę, dopiero się zaczyna ściągać się aktualizacja, a to trzeba iść do pracy, nie? Zobacz, jaki to jest nałóg. Cholera, trzeba robić misję na atago, a to puch, dostałem dwie premki dzisiaj. O, on nawet na mnie się nie patrzy. Bomba. Dobra. No i co, niech atakują, a będziemy bronili. Padasz, pięknie. I mamy fraga.
Enemy battleship destroyed.
I fajnie. Ty, z francuskiego nie mogę tego jakoś dobrze wymówić. La Telebre, czy coś koło tego, deska francuska. Na pewno wiesz, o co chodzi, ma taki fajny kamuflaż chyba z numerem 103, coś koło tego. Czy jakoś tak. Jakoś takoś. Ale ogólnie powiem ci, że bomba. Takie szybkie, tak, ale na razie tym nie będę grał, dopiero będę grał w to tym weekend, szczególnie, że co zrobiłem? Dzisiaj rano sobie zmontowałem nowego kompa, który przyjdzie albo jutro do paczkomatu, albo pojutrze. W sumie tylko procesor, płyta i pamięci, nie? Więc trzeba trochę wzmocnić maszynę.
Torpedoes to starboard.
O, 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 o.
Torpedoes to starboard.
Przekręć, przekręć! Pięknie. I tam jest deska. Dobra, torpedy poszły, więc ja sobie jeszcze odpuszczę. Nie, trzeba odchodzić, bo Vanguard zaraz mi wyjdzie. Więc jestem bardzo ciekaw tych nowych Ryzenów, bo będę teraz się przesiadał z Intela. A i druga rzecz, spodobały mi się strasznie te monitory, które były na PGA i już znalazłem go na Morelkach i prawdopodobnie będę go w czwartek zamawiał, żeby go mieć na piątek.
I mamy podpałę bomba. O, on strzela we mnie. Nie. No i boom, Citadel. Żeby cię pioruny kuźde Neptuna zjarały, ale ja po pierwsze, piorunów nie ma Neptun, ha! Mądrze strzela, gościu.
Fighter returning. Problem solved, sir.
Po dziale. Tak, tak, jego magiczny płaszczyk. Ty, ale ja jestem Undruk ciekaw. Jestem ciekaw, kiedy będzie materiał z Drwalem i nie, pomimo tego, że Drwal jest bardzo sympatyczny człowiek, ja nie omieszkam mu to wysłać i spytać się, czy ja mogę <laughs> wrzucić to na Discorda Legendsów. O shit.
Concentrate fire on the designated target.
Ale ja tego gościa skądś kojarzyłem i tego kamerzystę, ale ja kiedyś dla beki to oglądałem. Gdzieś na YouTubie ich znalazłem.
Teammate, I need your support.
Dobra, ale teraz tak, sonar.
I need your support. Torpedoes to port.
Sonar idzie, bo tu... Tak jest, tak jak myślałem. Bo to już był czas na torpedy. Jeszcze jeden pakiet muszę.
Torpedoes to port.
Jest i drugi pakiet. Okej.
Torpedoes dead ahead. All forces, protect the base.
Dobra, mamy kapa, ale krążownik wpada tutaj, więc jest dobrze.
Much obliged.
Wiesz co? Może dzisiaj do spania go sobie odpalę w wyrku. Tylko obawiam się o to, czy mój laptop to utrzyma taki materiał.
Battle ends in 5 minutes.
A powiedz mi jeszcze jedna rzecz. Czy gdzieś jest, bo ty widzę, że dogłębnie przeanalizowałeś jego kanał, czy jest u niego gdzieś kamerzysta? Czy coś jest na temat kamerzysty? Bo to byłoby fajne. Okej, dalej mnie widzisz. Przekręcasz się, dobrze. Pięknie. Z cholera, gdzie jest decha? Tu jest jedna, trzeba będzie na kapa wpłynąć, bo dalej kap jest zablokowany. Jest, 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 jest. I pięknie.
Destroyer sunk. Our team has taken the lead.
Szkoda. Powiem ci, że chłop miał potencjał. Nie, a tak szczerze powiem ci, że no fajnie, że gościu coś próbuje robić, nie? Na przykład tak jak ja i jemu nie wychodzi, mi nie wychodzi. <laughs> Więc tak czasami to bywa. Ale dobre i to. Najlepsze jest to, że słuchaj, byłem tak wywalony, idąc do pracy i wychodząc z pracy, ale jak tylko <laughs> odpaliłem Legendsów, od razu wiesz co, kawka i jedziemy.
Support the allied target.
Słuchaj, najważniejsze, że mają dystans do siebie i mają odwagę do tego, tak? Co robią, naprawdę. Bo widzisz, jaki był odbiór praktycznie każdego z nas taki sam, nie? Oni się nie poddają i robią swoje. No i w sumie o to chodzi, nie? Od czegoś trzeba zacząć. To co, Unruk, szykujemy się na następne PGA, o ile Drwal mnie zaprosi, nie? Nie tylko tobie. Na pewno Drwalowi też. Ty, ale jeszcze powiem ci jedną rzecz, bo wiesz, my tam wyszliśmy, Drwala nie było i ja tam mu napisałem, że wychodzimy, tam mu podziękowałem i chłop, kurde, dzwoni do nas już, jak byliśmy na dworcu, powiem ci, że bardzo miłe było z jego strony to. Dobra, pancernik jest z tamtej strony według tego, ale powiem ci, że patrz, dużo poprawił, w końcu wiem, ile wychodzę na czysto w tej grze. Dobra, 85 tysięcy, słabo dość. Zresztą teraz trzeba zobaczyć jeszcze misję, jak to wygląda. No i zobacz, <laughs> odpaliłem sobie Twitcha, mówię, kuźde, nikt nie wejdzie, raz, dwa walnął atago, jak grać atago, jak grać krążownikiem, jego zalety, wady, a to my gadaliśmy o dupie Marynie, ale trudno. Czasami też tak trzeba. Najgorsze jest to, że przez tego Xboxa, wyobraź sobie, że nawet dysk podpinam zewnętrzny, wszystko fajnie, mówię, z początku obrobię sobie, nagrywam, tylko jest jedna wada. On nie nagrywa dźwięku na dysku zewnętrznym i to jest masakra.
All stations, concentrate fire on the target.
I szukałem na wszystkich forach i tu lipa i tak ma być. On tylko rozgrywkę i bym musiał osobno dogrywać dźwięk, a to jest bez sensu, bo to jest podwójna robota.
All stations, requesting fire on The designated target.
No, dokładnie. Jeszcze trochę damage'a, jeszcze jakby dostał jedną podpalonkę, byłoby pięknie. Ale gościu chyba zrezygnował w takim razie, jak on stoi. Wyszedł, wkurzył się, że przegrywamy. Jest i drugi pożar. Dobijemy do 100 tysięcy? Dobijemy. Come on. Będzie 100 tysięcy? Dawaj, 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 dawaj. Jest! Bomba!
We've destroyed an enemy battleship.
<laughs> Kraken! LOL. Zacnie. Zacnie. Dobra, Unrug, ja będę się żegnał, bo w tym momencie... <laughs> W tym momencie jeszcze sobie screena zrobię. W tym momencie powinno być koniec. No. Trzymaj się, pozdrawiam cieplutko. Hejka.